Film zawiera spoilery gry Red Dead Redemption jeden oraz Red Dead Redemption dwa. Jeżeli nie ukończyłeś jeszcze wątków fabularnych tych gier, wróć do materiału po zapoznaniu się z historią opowiadaną przez obie produkcje.
Pinkertoni, a konkretniej Narodowa Agencja Detektywistyczna Pinkertona, to jedni z głównych antagonistów obu gier z serii Red Dead Redemption. Detektywi zajmowali się głównie łapaniem i zatrzymywaniem groźnych przestępców za zlecenie rządu U S A, jak i bogatych ludzi. Nieraz byliśmy zmuszeni stawać z nimi w szranki, nie jeden raz przez nich ścigani i przypierani do muru, przez co zapamiętaliśmy ich raczej jako złą i żoną krwi agencję. Jednak jacy są naprawdę i przede wszystkim kim są? Narodowa Agencja Detektywistyczna Pinkertona, jedna z największych agencji ścigających złoczyńców tamtych czasów, protoplaści późniejszego F B I. Co ciekawe, agencja występująca w grze jest dosłowną kopią jeden do jeden prawdziwej organizacji o takiej samej nazwie i zastosowaniu. Co jest zadziwiające, dlatego że Rockstar nigdy w swoich grach nie przedstawia prawdziwych firm, agencji czy też miast, na co przykładem jest F I B z G T A. Jak widać, Pinkertoni to ewenement. Agencja Pinkertona powstała w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku i istnieje do czasów dzisiejszych. Firmę utworzono z inicjatywy Alana Pinkertona, założyciela i pierwszego członka tej niesławnej, opłacanej przez milionerów agencji. Pierwszy raz poznajemy Pinkertonów już na samym początku gry Red Dead Redemption jeden, kiedy to agent Ross i Archer Fordham odprowadzają Johna Marstona na stację w Blackwater, który został zmuszony przez agencję do wykonania pewnego zlecenia w zamian za wolność jego i jego rodziny. Chodziło w nim o złapanie bądź zamordowanie Billa Williamsona i Javiera Escueli, dawnych członków gangu Van der Linde, jednego z największych wrogów agencji. Natomiast jeżeli chodzi o Red Dead Redemption dwa, o Pinkertonach możemy usłyszeć już podczas pierwszego rozdziału, w którym po nieudanym skoku na prom w Blackwater, z którego ukradziono ponad sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, gang zmuszony jest do ukrywania się w zaśnieżonych górach. Dowiadujemy się wtedy, że Pinkertoni byli jednymi z przeciwników podczas ucieczki z miasta i prawdopodobnie cały gang jest teraz przez nich poszukiwany. Pierwsze spotkanie z członkami agencji odbywa się w trakcie drugiego rozdziału gry, kiedy Andrew Milton, jeden z najbardziej szanowanych detektywów Pinkertona w U S A, i jego ówczesny partner Edgar Ross proponują naszemu protagoniście wolność w zamian za głowę przywódcy gangu, Dutcha. Gdy odmawiamy, obaj panowie puszczają nas wolno, tym samym pokazując swoją litość i arogancję. Następne poczynania agencji to w głównej mierze pogoń za gangiem, badanie tropów i próby zastraszania poszukiwanych, co w późniejszym czasie przyniosło skutek w postaci przemiany Mike'a w Kreta, który pomógł Pinkertonom rozbić gang i dopaść jego członków. Ze znanych agentów Pinkertona możemy wymienić Andrew Miltona, Edgara Rossa, Archera Fordhama, Alana Pinkertona, agenta Jonesa, Buntera i Orliego.